No dobra, słuchajcie, próbujemy nagrać tego vloga. Jest trochę hałasu tutaj. Jestem w ogóle w innym klimacie i w innym miejscu. Przenieśliśmy się na 8 dni w sumie. Teraz pokażę wam coś ciekawego, mianowicie tutaj za mną jest pustynia właściwie i śmietnik. A tutaj jest nasz hotel <laughs> i miejsce, które wybrała moja żona. Jest naprawdę uroczo i fajnie, można sobie wreszcie odpocząć. Pójdziemy teraz zobaczyć konia. Idę tutaj na granicy hotelu. Pójdziemy najpierw zobaczyć konia, tam kawałek, a później pójdziemy nad morze. Dzisiaj bardzo wieje, nie dość, że jest trochę hałasu tutaj od nas, to jeszcze wieje ze względu od morza. W sumie jesteśmy na takim otwartym tym morzu i słabo to wygląda. Ale pójdziemy zobaczyć, jak tam koń. Zaraz dostanę na pewno ofertę nie do odrzucenia na przejażdżkę. To mamy trzy w sumie zwierzaki. Cześć! Siema! Osioł. Koń, bardzo grzeczne są. Przywiązane. Are you riding right now?
No, I'm just watching the horse. Maybe I will ride.
Yeah. I would choose a donkey and yeah, and ride with you.
You was on a donkey.
<laughs> Because this is my kind, my type. <laughs> Wielbłąd ma na imię Oskar. No dobry Oskarek. No, jak się masz, Oskarku? Dobry jesteś. Dobrze sobie radzą. Wow. Te stopy są trochę inne niż koń. Ma takie podwójne palce. Teraz zasuwają. Morze jest bardzo dzisiaj wzburzone. My już tam byliśmy na pomoście, ale nie ma szans w ogóle, żeby snorkować, dlatego że to nie jest zatoka, tylko zwykła linia brzegowa i niestety słabo to wygląda, jeżeli chodzi o kąpiel w morzu. Są wydzielone takie miejsca, takie mielizny dla ludzi, ale nie ma opcji takiej, żeby zejść, czy żeby popłynąć gdzieś dalej. Może jutro, jak się wybierzemy do Marsa Mubarak, Bo umówiliśmy się na 9:00 na taką wycieczkę, to chcemy tam właśnie zrobić taki snorkeling. Słońce powoli zachodzi, ale tam widać, jakie bałwany się tworzą właśnie. I tu rozbijają się o granice rafy właśnie te fale. Charakterystyczne miejsce, bo widać, gdzie jest mielizna, a gdzie jest głębia. No dobra, ale teraz w ogóle co się działo, bo znowu przez parę ładnych dni nie robiłem żadnych vlogów. Ostatnio miałem chyba jeden, a ze dwa nagrałem, których nie zdążyłem w ogóle przeedytować. No muszę wam powiedzieć, że był ten grudzień bardzo aktywny, zresztą listopad też. Takie dwa moje przełomowe miesiące, dlatego że dużo zrobiłem pod kątem swojej tej szkoły online i bardzo dużo pod kątem samorozwoju. I właściwie takim efektem było to, że miałem fantastyczny ten lunch treningu związanego z Maviciem Mini. A później to, co robiłem, to już był podcast i latająca kawka, którą trochę przeobraziłem. Przebudowałem ją z live'a na wideo podcast. I teraz będzie to wyglądało tak, że będę mógł wcześniej nagrać na przykład 2-3 odcinki, mieć więcej luzu, więcej poświęcić czasu na przykład na samorozwój niż tylko codzienne nagrywanie. Bo właściwie listopad i grudzień, połowa 1 grudnia to były prawie codzienne epizody na YouTubie, które na ten główny kanał wrzucałem. Ale tak podsumowując ten rok, to muszę powiedzieć, że naprawdę on był mocny pod takim kątem, że bardzo dużo zyskałem. I muszę powiedzieć, że tak mocno poszedłem do przodu z różnymi tematami. Przede wszystkim bardzo dużo ludzi pozyskałem jako swoich sprzymierzeńców i widać to, że bardzo mi się rozwinął ten mój kanał YouTube'owy i właściwie cały biznes online. Bo patrząc na poszczególne miesiące, to od kwietnia już uruchomiłem szkołę swoją własną na Teachable Drone Bootcamp i od tego czasu naprawdę mi zaczęło całkiem dobrze iść. Teraz końcówka była taka pod kątem pewnych eksperymentów, ale ja widzę, że mi wypaliły te próby, które chciałem zrobić. A myślałem sobie o tym, żeby pewne rzeczy przewartościować, między innymi ten podcast zrobić, między innymi to, żeby angażować się 2-3 razy w tygodniu tylko i żeby rozwinąć też drugą branżę, bardziej samorozwoju, obok tej głównej mojej gałęzi, czyli dronowej. No jak na razie to wygląda wszystko w porządku, bo widzę, że wyniki są lepsze, pomimo że ten wkład mojej pracy nie musi być aż tak duży, że ja codziennie po 6-8 godzin edytuję filmy bez głowy, tylko myślenie koncepcyjne i planowanie strategiczne też A się sprawdza i to wygląda dobrze. Słuchajcie, idziemy jeszcze, pokażę wam parę rzeczy, bo tutaj jest kilka takich ciekawostek i to będzie ten vlog dzisiaj, bo jest koniec roku, my się nie musimy napinać na jakieś ambitne tematy. Tu jest jeszcze jakaś szkółka nurkowa, jest parę fajnych ptaków na terenie, także teraz przejdziemy. To molo jest w ogóle zamknięte, także trzeba sobie dawać radę. Tu musimy pod górę przejść, żeby dotrzeć do ośrodka nurkowego. Tu już jesteśmy na drugim końcu naszego hotelu. Tam widać następny ośrodek. A tu oczywiście kawałek pustyni. Mamy jeden pomost i drugi pomost tam. Musimy przejść na wschód słońca i na zachód. Zachód jest w górach, a wschody słońca są właśnie w morzu. Przepiękne. Tutaj nurkowanie się już na dzisiaj skończyło. Widać, że mieli trochę klienteli na nurkowaniu. I mamy ten ośrodek SeaWorld. Fajnie. Tam mamy taką knajpkę. Ultimate Diving Experience. Tu jest fajna sprawa, bo jest krowa morska i też żółwie. I wyprawa do Marsa Mubarak. My jutro będziemy tę wyprawę robili sobie właśnie z wynajętym busikiem. Na pół dnia to jest ta pierwsza wyprawa. Nie widziałem tej krowy morskiej wcześniej, jak byliśmy rok temu. Ale żółwia widziałem przez chwilę. Abu Dabab to jest też właśnie miejsce, gdzie są żółwie. Tutaj jest diving intro reklamowane i piękne turkusowe plaże. Ale mają też chłopaki tutaj wideo, masz możliwości nagrywania albo GoPro, albo kamerą Olympusem w zestawie podwodnym. No i skrzydlica Lionfish. Fantastycznie. Teraz jest dobra pora, bo mamy golden hour i widać cały nasz ośrodek, całą plażę, aż po tamte budki dalej. Aha, i tam przy kamelu byliśmy tam daleko. Te wróble bardzo tutaj hulają. Taką imprezkę, o właśnie. Mogę się przyzwyczaić do tego aparatu, jest trochę mały, a jednocześnie ma bardzo szeroki kąt. Spróbujemy nim jeszcze zasterować z telefonu, bo mam taką apkę do niego. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale pewnie zrobię. Mam też instrukcję. Pięknie latają.
Wow, brawo.